Witam Was ponownie. Pojechaliśmy tylko na drobne zakupy. Mieliśmy dokupić śledzie. Nie znalazłam w innym sklepie, wiedziałam, że netto są. Potrzebowaliśmy kilogram śledzika. No i niestety okazało się, że kupiliśmy <laughs> więcej niż zamierzaliśmy, bo było dużo przecen. Najpierw zacznę jednakże od Edeki. Kupiliśmy, to są zwykłe takie herbatniki maślane. To są dwa wagoniki, w sumie jest 400 gramów, 2 razy 200. Zupełnie zwyczajne. I ja to biorę do sernika, mieszam z masłem i po prostu mam <laughs> ciasto kruche pod sernik. Także ja w ten sposób robię, po leniwcu robię, jak to się mówi. Ale wychodzi bardzo fajne. 12 minut piekę i jest w porządku. Powiem Wam, tutaj zdrożało. Już wchodzimy na rachunek, bo w tej chwili kosztuje 1,19 te 400 gramów ciastek, ale my zawsze płaciliśmy po 99 centów. Jak byliśmy kiedyś w Polsce, weszliśmy do Kauflandu i no tak rozglądaliśmy się i właśnie zobaczyliśmy, były też ciastka, tylko nie Gut and Günstig, lecz Kauflandowe. Te wiedzą, że tu kosztują 99 centów, a to sobie kupimy tam w podróż, akurat one są bardzo smaczne. Słuchajcie, one kosztowały 6 czy 8 zł, już nie pamiętam, i wcale nie były smaczne. Były bardzo suche, twarde. Te tutejsze nasze, one są kruche, są mega maślane. W polskich ciastkach w Kauflandzie, znaczy no w Polsce sprzedawanych, przepraszam, bo to nie wiem, jak kto je wyprodukował, ale w Polsce sprzedawanych kompletnie masła nie czuliśmy. Natomiast tutaj rzeczywiście czuje się bardzo to masło. To są wybitnie maślane ciastka. I drugą to kupiliśmy taką wędlinkę, to jest pieczeń salzburska z Alp. Bardzo taka smaczna. Ona była akurat w przecenie za 1 euro. Jest trochę tłuszczyku, tak jak tutaj, no i zresztą w górach musi być zawsze trochę tłuszczyku, tak? Jest, że gebraten pieczone. I nie wiem, ile ona ma, 80 gramów, o, 80 gramów ma. Kolejna pozycja to są śledzie, 4 paczki kupionych śledzi, to już jest z netto.
I śledzie, moi mili drodzy, już szukamy. Są po 1,29. I tu jest 256 gramów, taka dziwna ta gramatura jest. O, tych śledzi. No natomiast przyjmijmy sobie, że te 4 pudełka to jest kilogram. Także trzeba po prostu 4 razy 1,29, no to tam 5 z kawałkiem, tak? To co Wam kiedyś mówiłam, tyle kosztują śledziki. I to są prawdziwe matiasy. Już wiem, Haniu, co to jest matias, są naprawdę smaczne. Nie wiem czemu, ale w innym sklepie w tej chwili coś mi ciężko jest znaleźć gdziekolwiek śledzie. Następna pozycja to jest biała kiełbasa kupiona, monachijska. Coś tutaj jest za ciemno w ogóle. Ten rachunek jest ciemny, ja go wybitnie nie lubię tego rachunku takiego. Monachijska kiełbasa. Ha, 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 ha. Zaraz Was przepraszam, muszę się doczytać. To jest 2,29. Nie wiem, co to jest, nie. To jest jakaś inna pozycja. Nie wiem, wrócimy potem do tej pozycji, bo naprawdę nie wiem, co tutaj jest. Natomiast dobrze, kolejne to będzie właśnie ta monachijska kiełbaska. A, dobrze, to jest ona, tylko dwa razy rozumiem. Już widzę, już skumałam. Ona nie nabiła się dwa razy ta kiełbasa, tylko raz kiełbasa, potem rabat i znowu raz kiełbasa i rabat. Dlatego nie mogłam się zorientować. Już. Także ona kosztuje 2,29. No nie wiem, jak to tutaj zrobić, żebyście wszyscy widzieli. 2,29. Nie wiem, może będzie to widoczne. 2,29 minus 69, tak, minus 69% rabat to jest, nie chce mi się liczyć. I jest tutaj 300 gramów tej kiełbaski. To są te białe kiełbaski, z czego słynie Bayern, z Hofmeier, bardzo lubię Hofmeier, 30% przeceniona, więc kupiliśmy 5 sztuk tu jest. Dwa opakowania kupiliśmy sobie. Czyli Dobra, nie liczę. <laughs> Mówiłam, że nie liczę. Kolejny to jest taki filet z kurczaka. Bardzo smaczny i też 30% był. On jest klasyk, jest jeszcze normalnie w papryce czerwonej i chyba w ziołach prowansalskich. W papryce mi ujdzie, natomiast w ziołach prowansalskich kompletnie nikt z nas nie lubi. A ten jest zwykły, klasyczny i to jest bardzo smaczna wędlina. 150 gramów tutaj jej mamy. Dwa opakowania kupione. Już szukamy na rachunku. Już, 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 postaram się tu. 1,69 za opakowanie, minus 51 centów rabat, także 1 tam, no niecałe 20, tak, za tą wędlinkę. Następnie co my tutaj mamy? Przepraszam Was. Przepraszam, bo ja się kompletnie nie mogę odnaleźć. Muszę sobie pod nos wziąć <laughs> ten rachunek z netto z cenami. Tutaj jest to. Potem są 3 jogurty. No widzicie, i się zacięłam. Po 65 centów. Coś nie mogę, mówię, się odnaleźć, bo one w sklepie nie były w takiej cenie. No dobra. Po 65 centów wychodzi, że to jest ten jogurt, a w sklepie ja widziałam, że on był 39 centów i od tego 30%. Ok, przepłaciliśmy, bo on jest po 65 centów i minus 30%. Niech będzie. Następna jest ta szynka w Polsce, polędwica łososiowa. Wzięliśmy dwa opakowania. To jest zwykła, klasyczna, wędzona. O, przepiękna, ja to uwielbiam. 150 gramów opakowanie. I ono kosztuje, słuchajcie, a, bo mi tu moknie. <laughs> I ono kosztuje 1,89. O. Najpierw wiecie co, ja będę tak robić ten rachunek. Ja nie znoszę tych rachunków z netto, bo niewiele widać. Ja będę po prostu odczytywać i Wam potem pokazywać. Muszę sobie przed nos zabierać ten rachunek.
Kolejne to będą te nuggetsy, chicken nuggetsy po 4,99 za kilogram. O, to już znacie, my to kupujemy. Wzięliśmy tylko dlatego, że były 3 ostatnie opakowania. Nie wiem, wszyscy wykupili, no to i my kupimy, a dlaczego by nie? I one kosztują 4,99, to jest stała cena. 4,99, nie ma żadnego rabatu. O. Następnie mamy frikadelle. Pół kilograma, 2,29 kosztują. Minus rabat 69 centów. Tak jest. Minus 69 centów. O, no to tam jeden chyba 60 kosztują. I to jest tak, teraz Wam powiem, to są takie małe kulki te frikadelle, to my je do zupy używamy, na przykład pomidorową, czy jakąś tam zupkę jak robimy. I to jest tak jak klasyczny polski mielony, tylko nie zawiera bułki tartej, tylko to jest samo mięso, cebulka, przyprawy i obsmażone takie kulki. Albo są takie normalne frikadelle i tam jest chyba ich 5 rzeczy, 5 sztuk i my je też kupujemy, bo po pierwsze są bardzo smacznie doprawione, po drugie nie opłaci mi się kupować mięsa i robić, no bo w tej chwili no to po tych wszystkich podwyżkach one kosztują 2,29 za pół kilo, tak? A to pomyślcie sobie teraz smażyć, zmywać, czas tracić, kupić wszystkie składniki, no to wyniesie naprawdę drożej. A bardzo są smaczne, dlatego kupujemy te takie małe kulki to do zup, a zwykłe takie normalne to używamy no do jedzenia, bo to są polskie popularne kotlety mielone. I teraz sobie zobaczymy ten rachunek, żebyście mi uwierzyli, że to jest taka cena. Proszę bardzo. Następnie mamy zwykły ojej, boczek. Do jajecznicy sobie lubimy dokroić boczusia. 30 też procent przeceniony. I już ja sobie sprawdzam.
Jest 1,19 minus 36 centów tego rabatu. I jaką on ma gramaturę? 200 gramów, tak? Nie, 100 gramów, przepraszam. Nie było ostrości, <laughs> dlatego tak przeczytałam. 100 gramów. I tutaj proszę na rachunku. Gdzieś tam jest, myślę, że go znajdziecie. Ja w tej chwili nie odnajduję z takiej odległości, to jest tego nettowego rachunku. Jeszcze mamy dwie, kupiłam dymki. Tak, dwie sztuki wzięłam dymki. Potrzebowałam jedną, no ale wzięłam dwie. <laughs> Bo było, że po 50% taniej. I tutaj mamy 88 centów. Dokładnie po 44 centy ona wyszła, ta dymka. Po 44 centy. Halo, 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 halo. Mamy ostrość, widzimy się, nie widzimy się. O, jest. Już nawet ja dojrzałam. Po 0,44 dymka. I ostatnie to jest salami. 200 gramów, 1,39, to też już znacie. Kupujemy to salami, zwykłe, okrągłe salami. Po 200 gramów, ostatnia pozycja na rachunku, ostatnie dwie pozycje. I tak, za te zakupy wydaliśmy, słuchajcie, 26, no niecałe 27 euro. Zobaczcie. Widzieliście to? Nie wiem. Mam nadzieję, że widzicie. 27 euro wydaliśmy. Zakupy uzupełniające. Takie do dzisiejszych zakupów. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Mam nadzieję, że nie będę w netto i pójdzie nam sprawniej i przyjemniej. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!